wieczór Państwu. Damian Adamus, redaktor naczelny Nowego Ładu. Ostatnia rozmowa podczas wieczoru wyborczego Nowego Ładu. Łączymy się z koleż, kolegami z Węgier, z partią Michazang. Jest z nami Balint i Binder Czołem. Koledzy to działacze młodzieżówki partii Michazang. Czołem, Dzień dobry Czołem dziękujemy. Panowie, jakie refleksje po wynikach wyborów? Jak sytuacja, jak klimat, zarówno jeżeli chodzi o ogólną scenę polityczną, jak i w Waszej partii? Właśnie bardzo dziękujemy jeszcze raz za, za możliwość, że możemy tutaj porozmawiać troszeczkę o wyborach europarlamentarnych. W tym dniu na Węgrzech mieliśmy wybory samorządowe. W tym samym dniu, e, wraz z wyborami europarlamentar e, europarlamentarnymi. I właśnie tutaj e, jest cała partia obecna, w, obok, e, w jednej e, sali. I właśnie czekamy na pierwsze wyniki e, wyborów europarlamentarnych. E, właśnie raczej ten wynik wyborów europarlamentarnych e, w przypadku naszej partii jest bardziej, aż tak powiem, e, istotniejsze. Ponieważ tutaj chodzi o to, że to, to będzie najważniejszy, najważniejszy i najbardziej istotny wynik w historii naszej partii. Właśnie tutaj czekamy. W każdej chwili mogą wyjść pierwsze wyniki. Na podstawie pierwszych nieoficjalnych exit polów prawdopodobnie wiemy, że mamy jeden mandat, czyli będziemy mieli jednego posła. W Europarlamencie, ale jeszcze musimy czekać prawdopodobnie kilka minut, aż dowiemy się tak na, na 100%. A jakie są wyniki Exit Polów? Jakie, jakie poparcie uzyskała Wasza partia? Jak to się ma do reszty sceny węgierskiej politycznej? Raczej, raczej mamy, mamy pozytywne podejście i pozytywne nastawienie. Wierzymy w to, że uda nam się, raczej, raczej chcielibyśmy dwóch albo trzech posłów wysłać do. E, właśnie do Europarlamentu i na podstawie, nie wiem czy słychać przez kamerkę, na, na, na podstawie tego, co usłyszeliśmy z tej innej sali, gdzie partia, młodzieżówka, e, przedstawiciele czekają na wyniki, e, wielkie brawa e, tutaj były, więc prawdopodobnie e, jest sukces, prawdopodobnie nie, nie tylko jednego Wisłamy, ale tylko na, na podstawie tego dźwięku e, to, to twierdzam, e, że prawdopodobnie to, to raczej tak, taki większy sukces. No miejmy taką e, nadzieję. A na ile procent liczyliście poparcia dla Michazang? Jeszcze raz? Na ile procent poparcia liczyliście? Jaki, jaki wynik uznalibyście za sukces, jaki za porażkę? Właśnie. Jaki byłby taki no, umiarkowany? Mamy, mamy taką nadzieję, że, że 10%. Z takim wynikiem już bylibyśmy zadowoleni. No Mamy nadzieję, że to, że to będzie wyższa, ale to jest bardzo ważna informacja, że, że na Węgrzech tutaj, aż tak powiem... A, no, nowa partia polityczna, now, nowa, nowa siła polityczna pojawiła się na, na scenie politycznej węgierskiej, która bardzo mocno i intensywnie zamieszała obecną sytuację polityczną. To jest partia TISA, e, która powstała niedawno, kilka miesięcy temu. I, i z tego powodu e, no, liczymy i zastanawiamy się, zastanawiamy się nad tym, że, że il, il, ile, ile głosów dokładnie stracimy przez to, że ta partia niestety, aż tak powiem, ale jest bardzo popularna i słabna. Zobaczymy. Rozumiem. A jakie tematy dominowały węgierską kampanię do, do Europarlamentu, też do wyborów samorządowych? Co tutaj było, że tak powiem, kolokwialnie na świeczniku? To mogę właśnie dla prezesa. mian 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 mik a főbb <tosz> Mian. a kormánypárt a Fidesz, ők abszolút a háború kérdésére építették fel ezt a választásokat. Ugyanakkor ezt tudni kell, hogy a kormánypárt az Európai Unióban, az Európai Parlamentben teljesen mást képvisel, mint amit itthon utána közvetít. Właśnie pierwszy najważniejszy temat wyborów temát na e, Węgrzech e, to właśnie wojna. Wojna czy nie wojna, wojna czy A to jest bardzo ważne, że partia rządząca na Węgrzech, partia Fidesz niby ponoć reprezentuje takie podejście, takie nastawienie wobec wojny toczącej się na Ukrainie, że potrzebujemy od razu i natychmiastowego pokoju i negocjacji między Ukrainą a Rosją i niby. Właśnie reprezentują Fidesz i Orban reprezentują y, takie podejście, a, ale w praktyce absolutnie działają inaczej i odwrotnie w Komisji, y, w komisji y, Unii Europejskiej. E, ja tutaj mogę od razu podać przykład właśnie to, to co właśnie Pan Prezes tutaj y, powiedział. A na Węgrzech partia rządząca Fidesz wprowadził bardzo mocną antyukraińską i antywojenną kampanię z wielkimi banerami i billboardami na Węgrzech, że jesteśmy przeciwko sankcjom wprowadzonym przeciwko Rosjanom i mimo tego, że oni prowadzili taką kampanię na wybory europarlamentarne, że jesteśmy przeciwko sankcjom, mimo tego oni przegłosowali, zagłosowali i popierali wszystkie... Sankcje nałożone na, na Rosję. Czyli najważniejszy temat tutaj e, e, wyborów europarlamentarnych, to, to wojna, sankcje przeciwko Rosjanom. Czy powinniśmy nakładać sankcje, czy nie, nie powinniśmy? Takie, takie tematy związane z wojną. A w bolołdanie partniki, a w gyakorlatilag úgy építettük a kampányokat, mint, mint hogyha ez egy ilyen belpolitikai választás lenne. Ők külpolitikával egyáltalán nem foglalkoztak, és ami azánk arra hívta fel a figyelmet, hogy ez egy európai parlamenti választás, és itt nem lehet leváltani a kormányt, hanem itt az európai parlamentbe delegálunk képviselőket, és ennek a hazugságnak a leleplezésére vállalkoztunk, amikor a baloldai pártok hazudtak a saját választóiknak és egész Magyarországnak. To też jest bardzo, bardzo ważne, że partie lewicowo-liberalne tutaj na, na, na Węgrzech właśnie prowadzili taką kampanię, a, która obejmowała właśnie absolutnie tematy niezwiązane z wyborami europarlamentarnymi. A oni prowadzili bardzo fałszywą kampanię tutaj na Węgrzech, ponieważ głównie oni budowali swoją kampanię na to, że jeśli Fidesz nie osiągnie większości na, na wyborach europarlamentarnych, raczej chodzi mi o to, że na, na liście y, europejskiej nie osiągnie więcej, y, po, powyżej 50%, y, to właśnie y, oznacza, że Fidesz stracił swoją większość i oni, czyli te opozycyjne, lewicowo-liberalne partie, y, właśnie starały się stworzyć. Y, z, tego, z tej kampanii europarlamentarnej raczej yy, taką, ta, ta, taki konflikt wewnętrzny, wewnętrzno-polityczny, czyli najważniejsze ich, ich zdanie jest właśnie to, że jeśli Fidesz straci większość yy, na, na liście europarlamentarnej, to, to to oznacza, że oni już nie mają takiego wsparcia tutaj na Węgrzech i z tego powodu powinniśmy a, właśnie mieć nowe w ogóle wybory y, parlamentarne na, na, na Węgrzech. Czyli oni, oni właśnie z, tego, z tej kampanii y, europarlamentarnej stworzyli właśnie taką walkę y, krajową albo, albo wewnętrzno-polityczną. W Polsce dość myślę, że w Polsce i w całej Europie istotnym tematem kampanii tutaj wyborczej była kwestia europejskiego zielonego ładu, mieliśmy przetaczające się przez całą Europę protesty rolników. Czy ten temat u Was również był obecny? Czy protesty rolników miały miejsce na Węgrzech? Jak ustosunkowujecie się do Europejskiego Zielonego Ładu i do, no tutaj do kwestii jego rewizji, czy w ogóle wycofania się Europy z tej polityki energetyczno-klimatycznej? Volta -e, volt e ugye az európai zöld tervnek, hogy próbálják -e kivezetni a gázkazánokat, a, a, a benzines autókat valamilyen ugye kampánytunk ezzel ellen, illetve mit, mit, gondolunk a, a, a mezőgazdászoknak a, a Igen, nagyon érdekes, hogy a, a gázkazánok kivezetésével kapcsolatban a mostani baloldali európai parlamenti képviselőink Magyarországon, akik a Rinyú liberális és a szociáldemokrata frakcióban ülnek, ők azt hazudták szintén élő tévévitában a magyar embereknek, hogy ők nem szavazták meg, mert nem is volt ilyen szavazás, hogy kivezessék a gázkazánokat, és erre Torockai László, mi az elnöke, az egész magyar nyilvánosság előtt mondta azt, hogy már pedig ezt megszavazták, és ez a több millió ember, több millió magyar embernek a megélhetését, meg az anyagi helyzetét tették kockára, ott leplezte le őket egy TV stúdióban, a mezőgazdasággal kapcsolatban, pedig azt nagyon fontos kiemelni, hogy a mi hazánknak ez a programjának az egyik fő eleme, hogy nemzetgazdaságokra és a mezőgazdaságra építsük Magyarországnak és egész Európának a, a gazdaságpolitikáját, ahelyett az őrület ellen, amit most Európában az akkumulátorgyárakkal, az európai társadalmakra akarnak erőltetni. Most Bardzo cieszę się, że mamy takich sojuszników, którzy o tym mówią co do Zielonego Ładu. Tutaj chodzi o to, że my jesteśmy jedyną taką partią polityczną, która o tym w ogóle na Węgrzech mówi. Co do środowiska lewicowo-liberalnego w ogóle o tym nie, nie, nie mówili i właśnie popierali wszystkie te, te plany Unii Europejskiej co do Zielonego Ładu. I to jest bardzo ważne, że oni tutaj na Węgrzech potem, że. Że popierali właśnie w, w Unii Europejskiej te, te plany Zielonego Ładu. Tutaj na Węgrzech właśnie kłamali i, i stwierdzili, że w ogóle tego nie, nie popierali. I nasz prezes Laszlo Torockaj, czyli prezes partii e, na, naszy, naszego ruchu, e, był jedną, jedyną osobą, e, która właśnie poinformowała e, e, społeczeństwo węgierskie, że właśnie tutaj znowu kłamią. Znowu środowisko lewicowo-liberalne kłamie tutaj, ponieważ oni, mimo tego, że twierdzą, że e, nie popierali żadnych, żadnego takiego planu i ładu zielonego Unii Europejskiej, e, oni, oni właśnie to, to cały czas popierają, tylko o tym nie, nie mówią. I jeszcze raz to po, podkreślam, jeszcze raz to, to powtarzam, bo to jest bardzo ważne, że tak jak e, Ruch Narodowy Konfederacji jest jedyną e, wspólnotą polityczną, która o tym mówi która właśnie poinformuje społeczeństwo polskie o tym, że jakie właśnie plany ma, jakie właśnie bardzo niebezpieczne plany ma Unia Europejska. Właśnie tak samo na Węgrzech, na wzorze Konfederacji, my jesteśmy jedyną taką partią, która o tym mówi. Na koniec pytanie o przyszłość Europy. Jaką wizję współpracy w Europie, jaką wizję Unii Europejskiej przedstawia Michał Zank? Jakie macie pomysły na reformę Unii Europejskiej? jakie kierunki działań powinny zostać podjęte, aby tu współpraca polityczna w Europie była zgodna z tym co, co uważacie i co myślicie? Mien mien wizję, to kinęła mi Zank, i mien Europa wizję, Europa jednolitość, mien Magyarországon a baloldali pártok Európai Egyesült Államokat, ami hazánk pedig nemzet, gazdasági együttműködésen alapuló nemzetgazdaságokat és nemzeti nemzetállamokat képzel el. Úgyhogy a mi víziónk az egyértelműen nemzet, a nemzetállamok vízióján fekszik ellentétben ugye az Európai Egyesült Államok víziójával. És mi ezt nyilván úgy képzeljük el, hogy Európának szüksége van a gazdasági együttműködésre, viszont arra nincsen szükség, hogy a szuverenitását a egyes tagállamoknak elvegyék. Úgyhogy ez a legfontosabb, hogy mi abszolút szuverenitáspárti és nemzetállampárti közösség vagyunk. És nyilvánvalóan, hogyha a nemzetállamok közös, gazdaságot tudnak, közös gazdaságpolitikát tudnak utána kiépíteni, az Európát újra azzá teheti, ami korábban volt, és ez pedig nyilván a világ egyik legmeghatározóbb gazdasága, omielem pilota na Najważniejsza kwestia właśnie co do przyszłości Unii Europejskiej, albo co do, co do przyszłości Europy, właśnie moglibyśmy to podsumować jednym zdaniem, że nie chcemy europejskich stanów Zjednoczonych, ponieważ istnieje jedna taka lewicowo-liberalna partia polityczna na Węgrzech, która otwarcie, która bardzo jasno o tym mówi, że oni chcą osiągnąć i zbudować i na taki poziom federalizować, można tak powiedzieć, Unię Europejską, żeby osiągnąć w końcu europejskie Stany Zjednoczone. My właśnie bardzo jasno tym przeciwiamy się. I właśnie podkreślamy, że właśnie to jest najważniejsza kwestia. Jedna z najważniejszych kwestii obecnych wyborów europarlamentarnych, że nie chcemy europejskich Stanów Zjednoczonych, ponieważ to zagraża naszej suwerenności, naszej niepodległości i naszej wolności. Nie, nie chcemy i mówimy nie dla federalizacji Unii Europejskiej. Właśnie to jest. Ta najważniejsza wartość, ta wolna i niepodległa współpraca między europejskimi narodami, której zagraża ten bardzo niebezpieczny plan europejskich Stanów Zjednoczonych. I znowu mo mogę tutaj dumnie powiedzieć, że my jesteśmy jedyną taką partią i środowiskiem politycznym na Węgrzech, które reprezentuje i ma takie podejście. Że przeciwko temu trzeba, trzeba walczyć i, i wszystko, wszystko popełniamy po to, żeby zapobiec tego bardzo niebezpiecznego i śmiertelnego planu Europejskich Stanów Zjednoczonych. Czyli co do wizji, co do przyszłości Unii Europejskiej, współpraca wolnych, suwerennych i niepodległych narodów europejskich. Dziękuję Wam, Panowie, za poświęcony czas. Serdeczne pozdrowienia od całego zespołu i przyjaciół Nowego Ładu, ślemy na Węgry, ślemy do całej Waszej partii, wszystkich działaczy Michazang. Mamy nadzieję, że dzisiejszego wieczoru i dzisiejszej nocy tak będziecie są. mieli wiele powodów do świętowania i że Wasz wynik przewyższy wszystkie Wasze oczekiwania. Także dziękuję bardzo Balincie i Binderze za rozmowę, i a ja dziękuję również Państwu i do usłyszenia. Serdecznie dziękujemy za możliwość i właśnie tutaj czekam jeszcze na, na wyniki, również na wyniki Konfederacji też, bo oczywiście obserwujemy. My też właśnie yy, powodzenia i czołem. I dziękujemy jeszcze raz. Dziękujemy. Eee, dziękujemy. Dziękuję bardzo.